Tylko wygląda.
Kiedy rzuca mąż, to nie jest ani tragedia, ani dramat.
Zgadzam się.
Kiedy rzuca mąż, to problem.
Kiedy rzuca mąż, to komedia.
Problem, który trzeba pilnie rozwiązać. Zresztą co, całkiem prosty.
Halo, proszę jeszcze raz zadzwonić, nic nie słyszę. Wszystko dobrze.
Wszystko to udawanie zgrywa.
Chcesz jeszcze?
Samoobrona.
A niech tam czuję.
Nie żadny niech tam. Udawać przed samym sobą to tchórzostwo.
Ja nie udaję.
To, co powinnam teraz zrobić, jest oczywiste. Sama widzisz, masz potwierdzenie. Utyłaś.
czterdzieści lat, dzięki Bogu. Dosyć już tych walk o figurę, teraz ciągnie mnie do innego typu bohaterskich wyczynów.
Gorzej wyglądasz.
Gorzej od kogo?
Jak długo się nie widziałyśmy?
Może. Wzrok. Trudno skojarzyć, tak często widzę cię w telewizji.
Mniej niż rok. A ty bardzo utyłaś.
Ja nigdy nie byłam chuda, to Edek ciągle zmuszał mnie do diety, nic to nie dało. Żadne głodówki nie zrobią mnie płaską, nie dadzą mi długich nóg.
Wyglądasz starzej.
Ja jestem zadowolona, zadowolona z siebie. Besame, besame mucho, como si fuera esta noche la última vez.
Świetnie wyglądasz, ale starzej.
Besame. Starzej od kogo? Besame mucho. Jaka to zresztą różnica starzej, nie starzej, jeżeli świetnie wyglądam? <laughs> Czyż nie tak samo pragnie trzpiotowata młoda brzoza? Edek, cześć. A to niespodzianka.
Przyprowadziłam go, żeby otworzył swoim kluczem. Już od tygodnia dzwonię do twoich drzwi. Myślałam, że zwariuję.
Po co dzwonisz? Dlaczego miałabyś zwariować?
Czy żyjecie, czy nie?
Czyżby to, czym się zajmowaliśmy, było niebezpieczne dla życia?
W waszym wieku? Oczywiście.
Należało uprzedzić. A tak wcale się nie oszczędzaliśmy. A teraz okazuje się jeszcze, że sporo ryzykowaliśmy.
Lolo, zwalniam cię.
Skąd?
Z telewizji.
Zostanę kucharzem!
Wieczorku zjecie śniadanie.
Kiszoną kapustę?
A co w niej złego?
Jesz kiszoną kapustę? Ty? Kiszoną kapustę.
Tak, jem. Ostatnio stałem się bardziej do wytrzymania.
Leno, dlaczego ty nie przygotujesz swojego sufletu z ikry dorsza?
Za długo by czekać, zanim złowisz dorsza.
Trzeba zrobić reklamę w telewizji. Lena otwiera nową restaurację. To jest znalezisko dla telewizji, ona zapisuje swoje przepisy w zeszytach do muzyki nutami.
Nic nie zrozumiałeś. Jesteś zwolniony. Przez ciebie nie doszło do emisji. Scenariusz został u ciebie.
Wiktorio, wybacz.
Ja się wykręciłam.
Weźmiesz mnie? Do siebie? Do restauracji? Do mycia garów?
Lepiej kupię zmywarkę.
A właściwie, Olek, co ty tu robisz?
Jest tu na moją prośbę. Udzielał Lenie konsultacji.
Konsultacji.
To barszcz! Właściwie wariacje na jego temat. W aranżacji Leny ten barszcz działa jak narkotyk.
Lolu, zapomniałeś, jaki dziś mamy dzień.
Nie, doskonale pamiętam. Piątek. Co? <laughs> Już sobota.
Wtorek, dzień naszego rozwodu.
Przepraszam. Zaraz. Za chwilę będę gotowy. Dowód. Mam. Świadectwo ślubu. Nie zapomniałaś? O, już jestem gotowy. Lecimy!
Dzidziu, wychodzimy?
Eureka! Leno, proszę cię o twoją rękę. Daj mi szansę na kulinarną karierę.
Bo zabawa w błazna to nie twoja amplua.
A mi się wydaje, że przez dwadzieścia lat świetnie radziłem sobie w tej roli.
Wynaleźć nowe pole bitwy. Seks! Cudowny pomysł! Dotyczy wszystkich, można wepchnąć się wszędzie. Do wychowania dzieci, do życia rodzinnego, w problematykę wieku podeszłego, do twórczości, w etykę, do obyczajowości, w psychologię. Stworzymy nową wiarę! Stworzymy nowe Pisma Święte! Bożków i idoli! Naszą muzykę, naszą etykę, naszą sztukę! Macie już przecież swoje seksualne gwiazdy, liderów i szeregowców seksu, ideologów! A tych, którzy są przeciw, nazwiecie zakompleksionymi i niepełnowartościowymi. Niedługo rozpoczniecie na nich sezon polowań.
Co cię nastraszył? Tak boisz się seksu, że jesteś gotów odżegnać się od niego na zawsze?
Wypierdalać stąd wszyscy.
Ale Leno, pozwól mi zostać.
Nie.
Jeszcze nie wszystko stracone. Jeszcze możemy zdążyć.
Zdążyć.
Rozwieść się.
<laughs> Moi drodzy, no nie ma wśród was Adama i Ewy. Żadne z was nie zaryzykuje. Nie nadgryzie zakazanego owocu.